To dziś. Dogoniłem dziś. Teraz zapisuję wpis z dzisiaj, na stronie dzisiejszej daty. To bardzo ciekawe, że w pewnym momencie gdzieś w grudniu mimowolnie przestałem zapisywać tą jedną stronę. Pomimo stanowczej decyzji o tym, żeby codziennie zapisywać choć jedną, najlepiej z samego rana. Ofiarą tych niechybnych przestojów padł jeden dłuższy i co najmniej jeden krótszy cykl dni w rygorze 75 Hard. Dosięgało mnie niespodziewanie zakradające się znienacka osłabienie. Wpadałem nagle i bezwładnie w sidła słabości. Chcę się temu dokładnie przyglądnąć i dokonać autopsji tych dziwnych, podejrzanych momentów. W nich tkwi klucz, rozwiązanie zagadki, równanie siły woli, samodyscypliny i panowania nad sobą. Tego, w czym pragnę ciągle się ćwiczyć, szkolić, trenować i doskonalić na każdym poziomie. I z każdym kolejnym zapisanym słowem czuję stopniowo narastający przypływ mocy i siły sprawczej, uprawniającego mnie do sprawowania pełnej władzy nad sobą. To jest właśnie ustawienie umysłu, jakiego potrzebuję. Uzupełnienie zaległych stron pozwoliło mi odrobić brakujące lekcje i nagle w miarę jak zbliżam się do kropki w ostatnim zdaniu na tej stronie, czuję, jak wszystkie ogniwa w postaci pojedynczych wpisów łączą się w łańcuch, którym mogę się teraz posłużyć w całości i wykorzystać go do ćwiczeń siły woli i wzmacniania charakteru.